O Mistrzostwo Małopolskiej czwartej ligi rozpoczęty. Dla informacji Państwa, dla gości może z zewnątrz, zespół gości w kostiumach granatowych, zespół gospodarzy pomarańczowo-czarnych.
Ręka. Panie sędzio, ręka była. Spalony, panie sędzio, panie sędzino. No, alleluja. Rzuć to. Ładnie. Jej. Jest prawonożny. A, pele. Tak, bo pchnął go. Całą rękę czerwoną. Widzisz, czy do góry, prawą. Cóż za rozegranie. Skurczyby trafił w piłkę. Skurczyby.
Jest, bardzo ładna akcja. No, która to była minuta, pierwsza akcja.
I kolejny już raz Kacper Zapała.
Trafił w niego. A skurczybyk, Ronaldo. Dobrze telewizję ogląda.
I kolejny rzut rożny. Kolejny rzut rożny. Przysłowie polskie mówi, że do trzech razy sztuka. Od dzisiaj nieaktualne. Do dwóch razy sztuka. Kamil Rynduch! Gorące brawa. Kamil Rynduch!
Pięknie, pięknie. Widać. Kolejny pusty. Jest to, będziemy nagrywał siatkówkę. Kurczę, ale szybko.
Aj.
Koniec meczu. Patrz.
Tym razem ich rywalem będzie zespół Cracovii Kraków. A otrzymałem w tej chwili informację, iż bramkarze młodsi do przerwy remisują ze swoimi rówieśnikami Cracovii Kraków 0-0.
Co ty się zrobić? Żółta kartka. Rzucę tu po jednym.
Co, on jest taki szeroki.
Człowieka. Poszedł nosem.
Ale strasznie obfituje w jakieś, wiesz, te faule. Nie?
Marek Antlik i 2-0.
No to będzie sami 4. Będzie strzelał.
Jaki byk.
Jaki spalony.
A. No.
Ładnie.
Do środka!
No.
Michał Ciężarek.
To jest siódemka, to jest? No, mi się najbardziej podoba, wiesz. Bardzo fajnie gra, wiesz, tak.
Kamil Rynduch i Paweł Kępa finalizuje akcję.
No, Kamil dzisiaj ma bardzo dobry mecz, wiesz.
3-0 dla zespołu gospodarzy.
Ręka. Dobrze się tak bawią, ale... No, czyli lepszy dalej. To wiesz czemu? Bo ten numer 16 przez zapomniał.
Marcin Gawłowicz, niewątpliwie wyróżniająca się postać tego spotkania. Marcin Gawłowicz.
To to?
I kolejna piękna zespołowa akcja. Adrian Strach. I 4-0.
Witamy telewizję w portalu Moja Bochnia i telewizji internetowej. Jesteśmy po meczu BKS-u z Olimpią Wojnicz. Ja to nie jestem najlepszym sprawozdawcą sportowym, ale dzisiaj ze mną gwiazda tego meczu, czyli Kamil Rynduch. Kamil, no wspaniały mecz twój, piękna bramka i dwie asysty. Jesteś zadowolony? Jedna asysta, jesteś zadowolony?
Bardzo zadowolony jestem, szczególnie z punktów. 9 punktów mieliśmy, 12 miejsce w tabeli, także 12 punktów teraz będzie, trochę awansujemy w końcu.
Paradoksalnie ten mecz jeszcze nie był, ostatnio zagraliśmy lepiej tydzień temu i przegraliśmy 2-1, także na pewno punkty cieszą, bramka też i asysta bardziej, szczerze powiem.
Ale powiedz, jak to jest po prostu, że się rozkręcacie zawsze w drugiej połowie? Jak przychodzę na mecz, drugi tutaj na miejscu, teraz 31 minut jest takie po prostu, że szczerze mówiąc, nie da się na to patrzeć po prostu. Co jest, że dopiero po 30 minutach, ostatnie 15 minut pierwszej połowy i następną zaczynacie grać. Skąd się to bierze?
Szczerze sam nie wiem, zaraz zawsze przed meczem tutaj w kółeczko sobie stajemy i mówimy, że od początku walczymy. Na początku też jest trudniej, pierwsze 30 minut drużyna przeciwna ma więcej sił, taka jest prawda, też do tej pierwszej bramki praktycznie trzeba grać. Stracą bramkę, drużyna się odkrywa, całkiem inaczej się gra. No. Dzisiaj to samo, niby Wojnicz 6 punktów, ale też do pierwszej bramki było ciężko, później drużyna się odkryła. Chociaż muszę powiedzieć, że na przykład tutaj mecz z Trzebinią graliśmy, to pierwsza połowa była lepsza, w drugiej zagraliśmy słabiej. Także jeden mecz praktycznie, co ja pamiętam, w Olkuszu zagraliśmy super pierwszą, drugą połowę, wygraliśmy z liderem praktycznie 1-0. Na spokoju u nich. No myślę, że będzie lepiej. Ważne zwycięstwo, to mnie cieszy.
Tak jest. Gratuluję jeszcze raz tego twojego dzisiaj wspaniałego meczu i pozdrawiam wszystkich czytelników dla ciebie. Przy mnie Paweł Kępa i pan trener Bocheńskiego Klubu Sportowego, pan Leszek Janiczak. Widzicie, twarze uśmiechnięte, zadowoleni, naprawdę, bo dzisiaj szczególnie druga połowa bardzo dobra, wysoka wygrana. Pawle, bramka twoja to rehabilitacja do tego karnego, chociaż strzeliłeś go dobrze z Mogilanami tutaj 2 tygodnie temu, ale nie wyszło, ale dzisiaj się zrehabilitowałeś. Zadowolony jesteś?
Zadowolony jestem ze swojej postawy, tym bardziej, że chciałem pokazać się z jak najlepszej strony po tym, jak nie wykorzystałem rzutu karnego. Myślę, że w pełni zrehabilitowałem się w dzisiejszym meczu. Ważne są 3 punkty, mamy już 12 i gonimy lidera cały czas. Myślę, że można być zadowolonym z tego meczu.
Masz nadzieję, że to będzie dobra praca, rozkręcacie się, tak?
Miejmy nadzieję, przed nami jeszcze dużo meczy zostało, także myślę, że będzie, bądźmy dobrej myśli.
Powiedz, jak to jest, pytałem o to Kamila Rynducha, jak to jest, że te pierwsze 30 minut po prostu jakoś tak się rozkręcacie, jakoś ta gra wam się nie klei, nie wychodzi wam, dopiero 15 minut pierwszej połowy i potem druga połowa jest zdecydowanie lepsza.
Nie wiem, śmiejemy się w szatni, że najpierw damy sobie poszumieć zawodnikom, niech się wyszumią, a później siadamy na nich i jedziemy z nimi jak z furą gnoju.
Okej, czyli będzie tak, masz taką nadzieję, że będzie coraz lepiej i że jakoś w górę tabeli będziecie pchnęli.
Poczekajmy jeszcze, tak jak mówię, przed nami kupę meczy, także zobaczymy. Zweryfikuję końcówka sezonu, także zobaczymy.
Panie trenerze, no dzisiaj powiem tak, no nie będę... Dzisiaj nie musi pan tłumaczyć tak naprawdę, trzeba powiedzieć, dobry mecz, szczególnie druga połowa naprawdę bardzo dobra. Jest pan zadowolony z postawy zawodników?
No tak, tak już pan powiedział, przede wszystkim w drugiej połowie, ale to, co wcześniej pan sygnalizował, jesteśmy przyzwyczajeni, że te pierwsze pół godziny to trochę takie nerwowe, bo to zawsze no, podpowiada się, mówi się coś innego, ale tak to wygląda. Ta końcówka pierwszej połowy uświadczyła, że jednak jest to samo, co zwykle, czyli już dobra gra w końcówce, bo tak zawsze jest i później byłem spokojny. Przeciwnik wielkich wymagań nam dzisiaj nie postawił i myślę, że zagraliśmy tak, może nie za rewelacyjnie, ale ważne, że skutecznie.
Czy założenia taktyczne, które pan sobie założył przed meczem w rozmowie z zawodnikami, zostały przez nich zrealizowane?
No tak nie do końca, no zwłaszcza ten początek, gdzie mieliśmy grać szeroko skrzydłami, no parę akcji było, no ale złe było wykończenie, nie było tego podania ostatniego, ale później jak przeciwnik słabo albo mu się już odniechciewało grać, że tak powiem, no to było troszkę łatwiej i tych akcji parę oskrzydlających już było, które no przyjemnie było popatrzeć i ładne bramki również.
A jak to było tydzień temu, bo to też was zapytam. Tyle sytuacji strzeleckich, tak naprawdę tamten mecz powinniście wygrać po prostu. Nas nie było tam z kamerą, może nawet dobrze <laughs> nas nie było, ale mieliście tyle setek tak naprawdę, wykorzystaliście jedną, w sumie przegraliście ten mecz. Jak pan to ocenia? No skąd się to bierze po prostu?
Nie no, ten ostatni mecz w Balinie to po prostu było coś niewiarygodnego. Według mnie zagraliśmy jeden, znaczy na pewno najlepszy mecz, odkąd ja tutaj jestem i aż przyjemnie było patrzeć. No, sytuacji było no, tak multum i tak doskonałe, że aż no, niewiarygodne, że ta bramka nie padła. A to, że straciliśmy bramkę w 10 minucie, no to trudno ganić chłopaków, że do końca wszyscy chcieli już strzelić tą bramkę zwycięską. Wydawało się, że ona padnie. Zabrakło asekuracji, praktycznie jedyny strzał przeciwnika i to w 90 minucie w drugiej połowie i stracona bramka i porażka, która no bardzo bolała. No dzisiaj też może to też miało wpływ na ten początek, że tak troszkę nerwowo było tych zawodników, tą nerwowość widać, bo no każdy widział, że już presja jest duża, żeby ten mecz musimy po prostu wygrać, żeby nie stracić kontaktu z czołówką, bo zamiar nadal mamy jeden, mimo tego słabego początku, to wszyscy myślimy, patrzymy do góry, nie na dół, chociaż byliśmy, że tak powiem, pod kreską, ale no, myślimy tylko o czołówce, nie o dole.
Trzymamy za was kciuki naprawdę, trzymamy za was kciuki, kibicujemy wam bardzo. Czytelnicy portalu Moja Bochnia wam kibicują naprawdę. Pozdrawiamy was, trzymajcie się, dziękuję bardzo. Ze mną po meczu także wiceprezes Bocheńskiego Klubu Sportowego Jarosław Serwinowski. Jarku, powiedz, no wreszcie jesteś zadowolony na miejscu, wreszcie wysoka wygrana po drugiej dobrej połowie, po dobrym meczu moim zdaniem.
Znaczy no ogólnie, no tak, no z wyniku trzeba być zadowolonym 4-0, ale z gry, no nie wiem, czy kibice byli bardzo zadowoleni. Są momenty przestojów, jest ta gra taka, no gramy, że tak powiem, z rywami, czyli mamy okresy dobrej gry, okresy słabej, no ale to jak mówię, wynik musi cieszyć 4-0. Fakt, że drużyna nie była zbyt mocna i no był okres ten 2 tygodnie wcześniej, że troszkę było takiego przestoju, bo bez zremisowany. Bardzo taka pechowa porażka w Balinie na wyjeździe, ale myślę, że już teraz do końca rundy powinno być dobrze.
Pytałem o to trenera, najgorsze są te początki. Pierwsze pół godziny normalnie wygląda to fatalnie, miejscami wygląda to fatalnie. Jest takie wrażenie, że no jeżeli coś się nie zmieni, no to na pewno nie będzie zwycięstwa. I z Mogilanami 2 tygodnie temu na miejscu było identycznie, teraz to samo. Pierwsze pół godziny nie wiadomo, co się dzieje tak naprawdę.
Znaczy, ja myślę, że drużyny przeciwne, które przyjeżdżają do Bochni, po prostu Nastawiają się na obronę wyniku, czyli na ten mecz taki remisowy. Tutaj widzieliśmy te pierwsze pół godziny, było tak, że zapora praktycznie do przejścia, 9 obrońców, jeden napastnik w drużynie Wojnicza. No i troszkę się, że tak mówię, bili po czołach, tak, w sloganie piłkarskim. No ale potem tak mówię, no przeciwnik troszkę ustał kondycyjnie, ta gra się troszkę poprawiła, zaczęliśmy grać piłką, bardzo dobry występ Kamila Rynducha. Także widać, że Kamil wraca do tej wysokiej formy, którą reprezentował 2 lata temu. Myślę, że no, powinno iść to w dobrym kierunku, bo jeśli tak mówię, mamy się liczyć, mamy walczyć o awans, o trzecią ligę, no to myślę, że no 40 punktów, które powinniśmy zdobyć w tej rundzie, jest w naszym zasięgu.
Moim Państwa gościem w TV Flashu po meczu bocheńskiego z Olimpią Wojnicz był wiceprezes Bocheńskiego Klubu Sportowego Jarosław Serwinowski. Dziękuję.
Dziękuję.